W opisie męki pańskiej znajdujemy pewne wtrącenia, które na pierwszy rzut oka wydają się, jakby zakłócały tok opowiadania. Historia zdrady Judasza, zaparcie się Piotra, umycie rąk przez Piłata, Barabasz, dwaj łotrzy. Nie są to jednak teksty tam niepotrzebne. W nich zawiera się wytłumaczenie wszystkiego. Historie te wyrażają, a zarazem symbolizują całą rzeczywistość, która stała się przyczyną ukrzyżowania Pana. Możemy zapytać, kto spowodował śmierć Jezusa? Judasz, który go zdradził, Piotr, który się go zaparł, Piłat, który obmył sobie ręce, ludzie ogrzewający się przy ogniskach i rozmawiający o wszystkim i o niczym, czy żołnierze, którzy rzucali się na szaty skazańca, albo łotrzykowie, którzy kogoś zamordowali. Ale oni wszyscy nie są tam sami. Za każdym z nich stoją rzesze ludzi. Stoimy także i my. Historia się nie zakończyła. Trwa i wciąż się powtarza. Proces Jezusa wciąż się odnawia. Opis męki kończy się zatoczeniem kamienia przed wejściem do grobu. Jednakże wiemy, że ten kamień nie powstrzymał Jezusa. On nadal żyje i zmartwychwstał. Ale nadal w jakiś tajemniczy sposób pozostaje w grobie, dopóki nie przeminie świat cierpienia i grzechu. Jak mówi pewien autor z II wieku po Chrystusie, on przebywa w więzieniu, znajduje się w grobie, jest w łańcuchach, jest znieważany, oskarżany, ponieważ cierpi z tymi, którzy cierpią. O tym przede wszystkim powinniśmy pamiętać w Wielkim Tygodniu, bo te trzy tajemnice, ukrzyżowanie, złożenie do grobu i zmartwychwstanie, to obraz naszego chrześcijańskiego życia, którego symbolem jest krzyż. I całe nasze życie w pewnym sensie jest jakby jednym wielkim tygodniem, jeśli przeżywamy je z wiarą i odwagą, oczekując ósmego dnia, Wielkiej Niedzieli, odpoczynku i wiecznej chwały. I dzisiaj kieruje Pan do nas zaproszenie, tak jak 2000 lat temu do swoich uczniów.
Zostańmy tu więc i czuwajmy z Nim.
A przedniejsi kapłani i cała rada szukali fałszywego świadectwa przeciwko Jezusowi, aby go na śmierć wydać, a nie znaleźli, chociaż przychodziło wielu fałszywych świadków. W końcu zjawili się dwaj fałszywi świadkowie i rzekli: I powstawszy najwyższy kapłan rzekł mu:
Nic nie odpowiadasz na to, co ci przeciwko tobie świadczą.
Ale Jezus milczał i rzekł mu najwyższy kapłan.
Poprzysięgam cię przez Boga żywego, abyś nam powiedział, czy ty jesteś Chrystusem, Synem Bożym.
Rzekł mu Jezus.
Tyś powiedział, wszakże powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego na prawicy mocy Bożej i przychodzącego w obłokach niebieskich.
Wtedy najwyższy kapłan rozdarł szaty swoje, mówiąc:
Zbluźnił, na cóż więcej potrzebujemy świadków? Otoście teraz słyszeli bluźnierstwo. Cóż tedy myślicie?
Oni zaś odpowiadając rzekli:
Winien jest śmierci, winien jest śmierci, winien jest śmierci.